Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z SimCity. Nazywam się SafeMod. W tym odcinku bawimy się tutaj znowu naszym miasteczkiem zacnym, który ostatnio miał problemy tutaj z pożarami, ale już teraz jest wszystko mniej więcej opanowane, jak tutaj widzę. Okej, tutaj jeszcze oczywiście jest rumowisko jedno, no ale spoko, tutaj opuszczony domek, mówiłem, wszystko rozwalajcie i nie przejmujcie się, jeśli coś się zniszczy, to to jest nieistotne, to i tak, i tak czy siak później naprawimy bez problemu. Tak, nasz hazard tutaj stoi, ale póki co jeszcze przynosi nam straty lekkie. Ale to spokojnie, spokojnie. To się rozbuduje w międzyczasie, to wszystko będzie tam dochodziło, a wody nie mamy. Okej, braki prądu są. <laughs> Jaki kurde, dzisiaj to w ogóle będą faile od, faile od, od wszystkiego chyba. Dobra, podzielimy tutaj bardziej tą drogę i domontujemy tutaj troszeczkę wiatraków. Tutaj się nie zmieści jeszcze jeden. Czemu? Proszę tutaj wiatr. Ej, jak chcę z tej strony wiatrak postawić, co to ma znaczyć? Kurczaczki! Okidoki. Ja cię, czekajcie, ten wiatrak się, on się i tak nie wyrabia. Czyli zaraz może przebudujemy całkowicie tamten system, ale wodę dołóżmy im póki co, bo wody jest całkowity brak. Całkowity, całkowity brak. To są małe domki, może, może tutaj na razie to postawimy. I tak czy siak, za niedługo, jak tego dobijemy tutaj do piętnastu tysięcy, też właśnie już mamy piętnaście tysięcy. Teraz wy-, wy-, wybudujemy sobie tutaj e, Wydział Użyteczności Publicznej i strzelimy sobie coś lepszego tutaj, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Jak tutaj to wygląda? Mamy za-, zakorkowane drogi? Czy jak? Nie, jest tylko lekkie obciążenie, więc spoko. To się wyrówna nam za chwilkę, więc nie ma problemu się czym przejmować. Tak, wodę już mamy, ścieki nas atakują. Ale to mówiłem, zaraz też to też zmienimy. Dobra, weźmiemy sobie może na razie zamontujmy to jeszcze, jeszcze, je, jeszcze jeden, jeszcze jednego gównotoka. Ludzie są happy, tak? I jaki jest poziom? siedemdziesiąt cztery, to jest strasznie słaby jeszcze poziom, wam powiem. Tak naprawdę. To jest słabiutki poziom. Są po prostu nieszczęśliwi. Tak o, chcą komunikację jakąś. Autobusy, nie, nie, nie. Ja tutaj pójdę, jak mówiłem wam, w kierunku tramwajów. Gdyż mam postawione wszędzie alejki, więc dlaczego miałbym z tego nie korzystać? Tak. Napad w toku. A możemy ulepszyć wreszcie nasz ratusz. Ok, ulepszamy go w takim razie. Więc tak o. Mm, nasza policja jest dość dobrze rozbudowana. No powiedzmy, że tak w miarę średnio wam powiem. Cele są prawie pełne, więc jedną celę byśmy dostawili, a może za chwilkę radiowóz. Słuchajcie, i jak z radiowozami stoimy? Sześć radiowozów jest aktualnie postawionych. Trzy aresztowania, sześć ludzi. Nie, dobra. Tyle radiowozów nam spokojnie wystarczy, więc tutaj jeżdżą, patrolują i pilnują porządku w naszym zacnym mieście. A my... Co tutaj się pluje pan?
Darfi vopa yarbas neshri nibo.
Usprzątać śmieci. Głębokie zanieczyszczenie.
Dobra, okej, zabierzmy się. Umieść co? Umieść wysypisko śmieci oraz dodaj strefy zwałki. Wysypisko mamy. Strefy zwałki jeszcze chcecie kolejne? No kurczę, dlaczego? Ludzie, po co wam tyle tych zwałek wszędzie? Okej, tu postawimy drogę. I tutaj byśmy postawili kolejnego, kolejne śmieci nasze. Dobra. Zaliczysz mi to? Zaliczysz, dobra. Okej, okej. Niech będzie ci. Niech będzie ci z dzisiaj. Okej. Teraz tak, co tutaj wam się plujecie? Pożary? Ojejku, jejku, jejku. Tutaj tramwaje. Okej, tutaj jest akurat dobrze, bo tramwaje chcą. Drogi zakorkowane. Dobra, wiecie co? Czas na upgrade. Wielgachny upgrade wszystkich dróg. Pierw do wysokiej gęstości. Tutaj postawiłem po, po długości taką właśnie wysoką gęstość. Tutaj też w tym kierunku troszeczkę. Tutaj, czekajcie, tu i tu, okej. I do tego miejsca chyba jest wysoka gęstość. Dobra, tak oto poprowadzimy. W ten sposób. Teraz tak o, musimy wszystkie podnieść do tramwajów. Tak, wreszcie postawimy tramwaje, wszyscy będą happy. Jeśli kasowo się w ogóle wyrobię z tym. Zacznijmy od tego. Okej. Okay. Widzicie, już jest słabo. Tu na razie tylko mam tylko obrobione tymi tramwajami. Tak naprawdę musimy tutaj dać tym przód, bo tutaj będą do nas przyjeżdżali goście i tutaj z boku postawimy taki parking. Chyba jest takie coś, tak mi się wydaje. Że mogli po prostu przesiąść się z yy, naszych tych, co przyjeżdżają, samochodzików na tramwaja. Okidoki. Tutaj będziemy budowali port. Tutaj będziemy budowali przystań kolejek, ale to za jakiś czas. Na razie nie mamy nawet z kim się wymieniać ludźmi, więc no... Więc to na razie jest zbędna sprawa dla nas. Okej, tutaj i tutaj pociągnął tą długość całą. Jak widzicie, ciągle mi brakuje kasy. Tak, kasy mi ciągle brakuje, ale inwestujemy w ludzi, bo to się naprawdę opłaca. Warto w nich zainwestować, bo wtedy oni dają nam więcej kasy, więcej jest ludzi, wszyscy są happy i ogólnie wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, czemu się nie rozbudowujecie bardziej? Niepokoi nas przestępczość. Co ja mam z wami zrobić? Przydałoby się chyba jednak ich zainwestować troszeczkę, żeby tutaj więcej tych policji jeździło. Bo przestępczość nam wzrasta przez ten hazard bardziej, wam powiem. I to przez niego mam takie problemy odnośnie przestępczości. Dobra, postawmy jeszcze jeden. I zaraz postawimy jeszcze jeden. Będą łącznie... <laughs> Będzie łącznie chyba dziewięć. dziewięć albo dziesięć. Będzie radiowozów. To nam powinno wystarczyć. Dobra, tutaj ktoś się rozbudowuje jeszcze na wyższe poziomy, więc okej, bardzo fajnie, bardzo dziękuję wam za to. Yy, dobudujmy jeszcze jakieś tutaj parki. Skwery szczelimy tego typu. Tutaj. I... A tutaj nie mogę, bo tutaj już ktoś się wybudował lepszy.
Okej. O ja widzicie, od razu się sklepy nam polepszają, więc może warto jeszcze, jeszcze z tej strony strzelić. Raz. Żeby się jeszcze bardziej tutaj rozbudowało. Okej, ci się też zaczynają już rozbudowywać. Pójdźmy sobie zobaczyć na mapkę zadowolenia. Wartości terenów, tak. Jak widzicie, ten teren jest najbardziej wa- wartościowy, więc okej. Ten nic nie ma w sobie nawet. Kurczę, tutaj nic nie postawiłem jeszcze. Tak, rozwalę. Słuchajcie, słuchajcie, to są te podstawowe domki. Brak prądu. Kurczę, jak brak prądu możecie mieć cały czas? Aj, dobra, postawmy te lepsze wiatraki w takim razie. Taki jeden może wystarczy, to troszeczkę podbiję. Ciu, kurczę, ciągle za mało. Czekajcie, nie rozbudowujmy tego. To zmienimy chyba jednak na węglowy. Tu z tyłu postawimy węglówkę i on będzie chyba o wiele lepszy niż ten, co ja teraz aktualnie stawiam. Tylko tutaj podbijmy troszeczkę wartość terenu w tym, w tym obszarze. To teoretycznie pomaga, ale to wiecie, kurczę, nigdy nie wiadomo jak to wygląda. Okej, to nam troszeczkę zniwelowało tą, tą niską wartość terenu. E, może byśmy, jak tego byśmy rozbudowali, położymy tutaj jeszcze jeden skwer od, od razu obok niego. I z tym zrobimy podobnie. Czyli go rozbudujemy i położymy skwer idealnie obok. Ok. Teraz kuknijmy, jak to się prezentuje odnośnie wartości terenów. Dobra, ten teren jest w miarę wartościowy teraz i znikły nam te obszary niewartościowości, prawda? Tak, po, po, bardzo po polskiemu mi to wyszło, wiem o tym, <laughs> liczę się z tym. Dobra. Tu mamy na ropę naftową. Ale nie, my chyba pójdziemy standardowo na węgiel. Na jądrówkę nas jeszcze nie stać, a słoneczna... A, no tutaj nie wiem, dobra, nie, pójdziemy w, ten, w ten sposób. Czekajcie, żeby to miało ręce i nogi, żebyśmy tutaj dużo tutaj terenu nie zniszczyli. Gdzie go tutaj postawić, żeby to miało ręce i nogi? Gdzie musimy być w strefie tej, co tutaj jesteśmy aktualnie. Może w tym miejscu postawimy? To jest przodem, nie będę mógł za bardzo nic postawić. E, tutaj, tutaj bym zmieścił. Ok, tu postawimy tą elektrownię. Wiecie dlaczego w tym miejscu? Bo ta pompa i tak później stąd zniknie, więc tym się nie będę przejmował. I od razu dołożę jeszcze jeden komin i ustawię, żeby zamawiał węgiel. Bo niestety ale z węgla ja nie produkuję sam z siebie, więc muszę go sprodukować. Ok, więc teraz już prądu będziemy mieli zawsze dużo. Mm, więc wróćmy do upgrade'ów dróg. Tak. Tak o, jak mówiłem, tutaj chcę postawić po długości. Tutaj inaczej, inaczej nie możemy nawet um-, umiejscowić. Powiedzmy tylko do tego miejsca. Tutaj tą też byśmy upgrade'owali. Na razie po długości, tą tylko do wysokiej gęstości, tą też. Okej. Tutaj jest maksymalnie polepszona. Więc tutaj podnieśmy i tutaj będzie obkręcenie. Dobra, więc tutaj polecimy we wszystkie strony. Tutaj przydałoby się jeszcze zakręcić, prawda? Tam na górę zrobić jeszcze. Jak widzicie, ile to kasy mi schodzi na to, naprawdę masakryczne wartości kasy. Chyba że obligacje bym wziął.
O, ja jeszcze ich nie spłaciłem. Okej, obligacje są spłacone. Więc spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ile mam tutaj podatków ustawionych dla was? Troszeczkę małe, patrzcie. Jak mówiłem, przemysłówka ma prawie pięć tysięcy mi daje kasy, a komercja tylko półtorej. To jest po prostu bez sensu. Naprawdę, to jest bez sensu. Bez sensu. Pamiętajcie o tym. Bez sensu. Dobra. Rozbudujmy jeszcze tutaj te fragmenty dróg. Na razie oczywiście do wysokiej gęstości, a później oczywiście upgrade'niemy to na tramwaje po kolei wszystkie. I jak już dojdziemy, żeby do tramwaje wokoło nam mogły jeździć, to wtedy dopiero będziemy je stawiali. Tutaj jeszcze tam potrzeba szczeli. Dobra. Tramwaje gdzie są ustawione? Teraz tak, ustawmy się na komunikację, na tramwaje i teraz mamy to pokazane drogi. Jeszcze tutaj nie ma tego połączenia, jak widzicie. Więc trzeba go zrealizować. Właśnie mówię, tam właśnie warto wchodzić. Niby tak wiecie, nikt, to, nikt tutaj by nawet nie pomyślał tutaj wejść, zobaczyć, jak tutaj drogi są umiejscowione, ale naprawdę warto. Czyli tak o, tu mamy postawione wszystko. Jeszcze tutaj do góry przydałoby się troszkę podjechać, bo oczywiście przez jakoś moi ludzie muszą jeszcze dojeżdżać do pracy. Do tej przemysłówki. Więc znowu jeszcze upgrade'ujemy te drogi do góry. Oczywiście od razu do tramwajów, bo powinno mi chyba stać już na taki pełny upgrade tych dróg. Tutaj troszeczkę brakuje, ale to zaraz spoko loko. Kasę się uzbiera. Tak, kasę się zawsze uzbiera. Pamiętajcie o tym. Ej, dobra. Mm, gdzie ja to mam? Cholerka, cholerka, cholerka. Dobra jest. Upgrade i tutaj też upgrade. Ok. Teraz teoretycznie tramwaje powinny być wszędzie, gdzie ja chcę. Mm, tak? Wszędzie. Okej. Ale ja wysokie właśnie to mam umiejscowione aktualnie. Więc dobrze. W takim razie możemy zamontować zajezdnię. Tylko teraz w którym miejscu bym chciał ją umiejscowić? Hmm. Myślę, że chyba tutaj bym ją szczelił. W takim razie tutaj byśmy postawili drogę. W ten oto sposób. I tutaj będzie zajezdnia. Ile to jest? trzydzieści tysięcy. Bym ją umiejscowić z tej strony, może z drugiej. Czekajcie, może jeszcze kawałek do przodu pójdę. Kawalątek oczywiście. I tutaj bym ją maksymalnie z tyłu dał. Albo tutaj o. O, byłoby idealnie. Dobra, tylko potrzebuję troszeczkę więcej kasy, czyli tak chwilę poczekać. A, wody nie ma znowu? Kurczę, znowu wody nie ma. Wow. Stawiłem przed chwilą jeszcze jedną pompę, a już im zabrakło tego. Wiecie co? Chyba jednak trzeba troszeczkę zmienić moje plany. Czyli pierw postawimy Wydział Użyteczności Publicznej i trzeba zainwestować w tą oto pompę wody. My z tą wodą się tutaj nie, nie wyrobimy. Nie damy rady po prostu. Mamy coraz więcej tutaj simów i oni sobie w ogóle tutaj nie radzą ze wszystkim. Teraz ty się rozwaliłeś, więc się zbieramy w takim razie. Mm, tutaj u was wodę dałoby się radę umieścić? Taka, tak by the way.
E, nie to. Tutaj woda. Dałoby radę, ale tutaj nie, nie będę mógł tego rozbudować za bardzo. Więc nie. Muszę dać dzieci, mogę rozbudować. Czyli w tym miejscu byłoby trzeba postawić im wodę. Ale oczywiście nie tutaj podpiąć tak idealnie do tej drogi, tylko wzdłuż tą drogę rozwiniemy i tutaj po prostu ją z boku umiejscowimy. Mhm, dobra, tutaj są te ustawione, dobra. Ale wiecie co, na razie chyba postawię chyba jeszcze tą, żeby tutaj mi ludzie się nie, <laughs> nie czepiali za bardzo tego, że wody nie mam. Tutaj wszyscy są happy póki co, tak o. Teraz moja ta elektrownia powinna tutaj już wyrabiać, więc tą rozwalimy, żeby odzyskać troszeczkę kasy. Oczywiście kasy ona mi nie da. Tutaj rozwalimy ją, no dobra. Bum! Jak wyra-, wyra-, wyrabiam się z prądem? Okej. Z prądem się wyrabiam spokojnie. I teraz powinien troszeczkę więcej kasy zyskać. pięć tysięcy. Coś się zmieni? Mhm. Coś za bardzo nic się nie zmieniło. Dobra, podnieśmy przemysłówkę troszeczkę i handel. Chociaż handel i tak jest słaby, więc na razie zostawmy go tak jak jest. I może podatki zwiększymy. Tak, zwiększymy to w ten sposób, żeby tutaj ludzie... Oni teoretycznie i tak się około dziesięciu mogą płacić, no więc to nie ma problemu. Recykling byś chciał. Zrobię go, ale później. Spokojnie, zrobię, zrobię. Straż coś by chciała ode mnie, co? Le- lepszą straż byście chcieli, prawda? Pokazu fajerwerek. Znowu chcecie? Ej. <laughs> Okej, zgoda. Potrzebuję kasy, prawda? Dlatego się zgadzam na te pokazy fajerwerek, ale dostrzelę jeszcze jedną straż. <laughs> W razie czego. Żeby tutaj było lepiej odnośnie <laughs> gaszenia tego pożaru, bo zaraz na pewno on się pokaże. Nie zdołały dotrzeć do pożaru. Tak, wiem, że teraz będą dużo pożarów, teraz będzie nam powstawało, ale słuchajcie, chodzi o kasę, naprawdę, kasa jest bardzo istotna. Musimy sobie jakoś tutaj radzić. Dobra, ścieki już tutaj dochodzą nam do granicy wytrzymałości, więc tak o, ścieki byśmy umiejscowili gdzieś tutaj w tych okolicach. Mm, może rozwalimy tak o ten domek i tę ściekarnię. I te postawimy ścieki. sześćdziesiąt cztery tysiące. A i dużo, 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 dużo kasy chcą ode mnie za to. Ale spoko, zaraz to postawimy, tylko najpierw uzbieram tą kasę i zaraz powoli będę to już układał. Aha. Zwolnijmy czas, bo tutaj się rozwalił budynek. Tak, przez te fajerwerki oczywiście. Ale mówię wam, spokojnie, nie ma problemu, naprawdę. Niech tutaj kilka budynków nawet się rozwali nam, ale te pięćdziesiąt tysięcy mi się bardzo teraz przyda do rozbudowy naszego miasta. Co to jest tutaj? A, to jakieś budynki chyba jakieś pseudo miały stać kiedyś. Może to rozwalę, tutaj postawię może ściekarnię. Tutaj z tyłu, nie wiem, czy on będzie miał dużo miejsca na rozbudowę.
Ścieki. O właśnie, tutaj bym postawił ścieki. Dobra, nie będzie z tej strony jednak. Jak one się zatrudnią już, będą się zatrudniały te ścieki, to wtedy ja dopiero postawię, usunę te wszystkie dwa pozostałe budynki. Wtedy oczywiście wartość gruntu w tamtym re-, rejonie nam się podniesie. Dobra, to jeszcze są zatrudnieni, więc nie ma problemu. I zaraz oczywiście tą wodę trzeba postawić. Ile tutaj jeszcze wam czasu zostało? Jeszcze jedna godzina takich strzela, strzelanin będzie. Spoko, loko, nie ma problemu, jakoś to wytrzymamy. Ale dziewięć tysięcy na plus mamy, to jest naprawdę bardzo dużo. Jak nasz hazard? Dobra, wreszcie przynosi nam zyski. Ah, tu się naprawdę nie przejmujcie hazardem. On na początku naprawdę przynosi wielkie straty, ale później systematycznie, systematycznie będzie wam dawał zawsze zysk. Okej, to już rozwalmy. On się powinien sam wyrobić z tym wszystkim. Tak? Tak, jeszcze jest na plusie, nawet sporawym. Okej, przyszło do mnie, zaraz przyjdzie do mnie kasa. pięćdziesiąt tysięcy, albo już do mnie przyszła, nawet nie, nie zauważyłem. Ej, nie udało się, nie, nie udało się tego wykonać? Czy co? Hmm. Co nie przyuważyłem za bardzo, to się wykonało, czy też nie. Ale wiem, że kasy nie dostałem od nich. Co za mędy. Okej, tutaj w tym miejscu bym postawił wodę. Powiedzmy tutaj w takim razie. Okej. Zatrudniam osoby i też posuwam wszystkie te pompy wokoło, co są. Czy już zatrudnili osoby? Dobra, już ja mogę usuwać pompę powoli. Czyli stąd usunę pompę. Gdzie te pompy jeszcze stoją? Tutaj jest jedna pompa. I jeszcze jest tutaj. Ok. I tutaj chyba podniesiemy tą strefę do tego miejsca. I tutaj nasze ludziki mogą się tutaj spokojnie budować. Ej, co jest? Nie mogę tutaj postawić nic. Lagi, czy co? O co ci chodzi? Dobra, już mogę. Dobra. Rozbudowujcie się wszyscy. Dobra, tutaj nasze budynki jak się tutaj miewają. Powiem, że wszystko na razie jest w porządku. Kasa rośnie, to jest najważniejsze. Hazard się rozwija. Wody mamy dużo. Prądu też mamy dużo. Wreszcie opanowaliśmy troszeczkę nasze miasto. Teraz, jak mówiłem, tramwaje. Dobra, już nas wreszcie stać na, na, na przystanek tramwajów. Okej. Teraz tak o. Trzeba postawić przystanki, gdzie mają być. Oczywiście musimy teraz systematycznie tutaj kłaść co jakiś czas. Teoretycznie czym więcej ich postawimy, tym lepiej naprawdę. Mm, tu i tu po drugiej stronie damy przystanek. Ok. Teraz w tych miejscach przystanki byśmy postawili po środku. Po jednym przystanku.
Wiecie, tu chodzi o to, żeby ludzie teraz się przesiadali z samochodów na komunikację tramwajową. To jest dla mnie wielki plus, bo przynajmniej wtedy moi ludzie będą bardziej, bardziej będą ogarnięci. Tu i oczywiście przy hazardzie to muszę postawić, bo chcę, żeby ten hazard się jak najbardziej rozwijał. Okej. Gdzieś jeszcze zapomniałem. Aha, z tej strony jeszcze nie mam. Dobra. Czyli tu, tu i tutaj. Wiem, że to oczywiście jest koszt postawienia tego, tego wszystkiego, ale niestety trzeba sobie jakoś z tymi kosztami radzić. Pamiętajcie, to co postawicie, to się do was, to, to się wam zawsze zwróci. Teraz tak, wiem, że na pewno tramwaje się nie wyrobią, bo jest ich tylko trzy aktualnie. Więc tak, postawimy oczywiście tabliczkę. Tutaj są tramwaje u nas. I teraz z tyłu stawiamy dodatkowe tramwajiki. Ja bym postawił chyba wszystkie od razu. To nie jest taki, taki wielki koszt, trzysta na godzinę to jest. Dobra, na razie te trzy postawimy tylko dodatkowo. I tak, te tramwaje teraz powinny tutaj latać wszędzie wokoło, będą zbierały naszych ludzi i teraz teoretycznie ludzie przerzucą się z transportu takiego standardowego samochodowego na tramwajowy. Może jeszcze ten kawałek tutaj obudujemy, żeby tutaj oni też mogli skorzystać z tych zacnych tramwajów i od razu chyba te domy się będą, będą polepszały, bo teraz będą miały większą wartość. Co tutaj pani nie pasuje? Coś nie wiem, dlaczego tutaj mi się podkreśliło to. Okej, w ten sposób. I teraz tak, o, czy są tutaj jakieś przystanki, że mogą tutaj ludzie odkładać swoje samochody? Tutaj jest parking. Ale muszę zajezdnię waha-, wahadłowych samochodów, yy, <laughs> autobusów dorobić, żeby to móc postawić. Okej, tu mamy pociągi. Do tego potrzebuję Wydział Komunikacji, Wydział Transportu i do tego również. Pożary. Wymykają się spod kontroli. Aj! Gdzie? Tutaj jest rozwalony budynek. I tutaj jeszcze dosyć duży ten budynek był, szkoda troszeczkę go. Tutaj nam się buduje chyba jeden z większych już za-, zagęszczeń, tak mi się wydaje. Tylko oczywiście poziom technologiczny jest za słaby. Ilu potrzebujemy jeszcze studentów? Troszeczkę więcej, więc to musimy rozbudować maksymalnie naszą szkołę. Jeśli rozbudujemy ją maksymalnie, to wtedy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach będziemy mogli za chwilę postawić sobie, yy, policealną szkołę. Tylko jeszcze trzeba postawić tutaj chyba przystanki gdzieś. Tu mamy obłożone przystanki, tutaj teoretycznie chyba też wszędzie. Dobra, więc jest wszystko teraz w porządku. Już za chwilę pewnie będziemy mogli postawić, yy, podyplomówkę. Brakuje nam tylko jeszcze pięćdziesięciu uczniów, więc to nie jest dużo naprawdę. Tutaj będziemy potrzebowali jeszcze Wydział Oświaty. Kurczę, za dużo tych wydziałów oni chcą ode mnie. Ja nie jestem w stanie im wszystkich zapewnić. Tak o, co teraz tutaj zrobimy? Zrobilibyśmy może, hmm, może turystyki. Turystyki, oświaty, bezpieczeństwa. No kurczę, bezpieczeństwo by się przydało bardziej.
Dobra, wiecie co? Zainwestuję, na bezpieczeństwo pójdę. Po to, jak widzicie, sami widzieliście, straż pożarna się nie wyrabia. A to jest zły znak, już naprawdę mówię, to jest zły znak. Słuchajcie, są uśmiechnięci. Dlaczego? Bardzo cię cenimy, jeśli jeszcze poprawisz swoją ocenę, dostaniesz prezencik. Okej, przyjmuję to oczywiście, bo ocenę da radę poprawić za zawsze. Yy, aha, jeszcze potrzebuję czterdzieści tysięcy ludzi, a tu będzie już większy problem. <laughs> Zbuduj posiadłość swoich marzeń. Okej. Jakie mam aktualnie poparcie? siedemdziesiąt jeden procent. Okej, wszystko rośnie teraz do góry, więc jest spokojnie. Technologie oni są lepszą, dobra. Komercyjni chcą więcej zamożnych i średnio zamożnych. Za dużo przestępstwa to od razu nam informują i za mało kupujących. Okej. Ale tutaj, wiecie, jak polepszymy teraz tutaj policję, to będzie o wiele lepiej. I mieszkańcy. Co tutaj oni chcą? Wartość gruntu chcą, żeby im poz-, pozwiększać. U-, i umierają. Czyli tutaj oczywiście jest, będzie trzeba lepszy szpital, za-, szpitale zamontować, a to spokojnie też zamontujemy. Nie ma problemu. Mm, szczęście, ludzie umierają, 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 pieniędzy potrzebują, okej. Czyli inaczej mówiąc, reasumując, potrzebujemy zamontować lepszą służbę zdrowia. Strasznie droga, na razie na, mnie na nią nie, nie stać. Komisariat policji też strasznie drogi. I oczywiście wielka jednostka straży pożarnej to teoretycznie da się załatwić, tak wam powiem. To się da załatwić akurat. Dobra, ale pierwsze co, zwiększmy wartość gruntów. Naturalne postawiłem, bo ja na te lepsze nie chcę w tym rejonie przynajmniej stawiać, bo tutaj stricte, też może wiesz co, może postawimy te parkingowe strefy. Gdzie one były? Sportówki? A nie, one są w typu podstawowym. Są te strefy parkingowe. Chociaż nie wiem, czy oni w ogóle z nich korzystają. Kurczę. Nigdy nie widziałem chyba żadnego stojącego samochodu. Tak szczerze mówiąc. Więc może jednak damy skwery i te pomontujemy tutaj w kilku miejscach. Ale ten ro-, możemy rozbudować przecież. Po co stawiać kolejny, jak możemy ten rozbudować? Ok. Ten jest rozbudowany. Ten też rozbudujemy o jeszcze je-, je-, jeden z boku. Tutaj. Ok, te są rozbudowane, więc nie ma problemu. Tych byśmy też rozbudowali. Na przykład do góry możemy ich strzelić. O, w ten sposób. Czyli teoretycznie oni więcej na miejsce nie zajmują, bo i tak się z tyłu nic na razie nie postawimy. Ten też rozbudujmy do, do tyłu. Co tutaj dalej mamy? Tu mamy... A tego nie będziemy ruszali. Tu mamy kolejny taki park. Też go zostawmy w spoko-, w spokoju. Tego nie rozbudujemy już niestety. Mm, gdzie tu jeszcze coś mamy? Tu mamy jakiś skwerek. Gdybym go chciał rozbudować w tym kierunku, ile bym poświęcił bud-, budynków? Tylko dwa. A czemu by nie? Niestety musicie zniknąć. Teraz oczywiście tutaj wartość gruntów się podniesie znacząco. No ale cóż, jakoś sobie musimy z tym poradzić. E, I tutaj chyba strzelimy jeszcze jeden parking. Kurczę, mam zawsze dy-, dylemat z tym parkingiem.
Bo nie wiem, czy on cokolwiek daje. Mm, formalne. Naturalne. Może naturalne. Troszkę strzelimy jeszcze jakiś. Ten duży park. O. Może nie taki duży, <laughs> wbrew pozorom on jest. No dobra, <laughs> mniejsza z tym. Ojejku, kurczę, myślałem, że będzie troszeczkę większy. Wydział Turystyki. Kurczę, też go strzelę niedługo. Ile potrzebuję ludzi, żeby ten kolejny poziom osiągnąć? trzydzieści tysięcy, to niedługo powinienem go zdobyć tyle. Teraz jak moja popularność leci do góry, widzicie, to wszyscy są bardziej zainteresowani. Wartość gruntu się zwiększyła już znacząco. No tylko może na razie zostawmy tutaj ich tak, jak są aktualnie rozbudowani. Więc kasa nam się zebrała. Co teraz zrobimy? Postawimy tutaj straż pożarną lepszą, tą najlepszą, jaka jest aktualnie dostępna dla mnie. Mm, teraz tylko gdzie? To jest pytanie teraz, gdzie ją postawimy? Tutaj. Tą drogę rozbudujemy troszeczkę w dół. I na jej odnóżu oczywiście postawimy tą lepszą od, od razu. Aj, nie dam rady. E, dobra, więc postawimy tą drogę w takim razie. Tutaj to się aleja nie jest nam potrzebna, bo tu i tak się będzie tylko postawiony komisariat. E, znaczy straż pożarna. Okej, w tym miejscu ją postawimy. Oni się zaraz będą zatrudniali tutaj osoby swoje. I zaraz tutaj gdzieś postawimy mm, komisariat policji. Dobra, jeszcze flagę oczywiście trzeba postawić standardowo. Teraz tak, strażnica. Wozy strażackie są wysyłane dwa razy szybciej. Warto naprawdę postawić, uwierzcie mi. To jest bardzo cenne. Garaż Straży Pożarnej. Ma wszystkie możliwości zwykłego wozu strażackiego, a hak i drabina znacznie zwiększa jego zasięg. Tu mamy biuro inspekcji. Ono oczywiście zmniejsza ryzyko pożarów i też będziemy warto, będzie warto go wybudować, ale póki co strzelimy sobie tutaj jeszcze dwa wozy straża, strażackie. Aktualnie mamy ich trzy, jak widzicie. Czyli de facto prawie tyle samo co tutaj, ale ja po prostu chcę z tamtego zrezygnować, więc może tutaj strzelimy jeszcze jeden, tylko że drogę potrzebujemy. Dobra, poszerzmy tutaj troszeczkę tą drogę. Oczywiście naj, najlepsze jak się da. Tutaj wzdłuż. I podmontujmy tutaj wóz ostatni. Dobra. Teraz tak o. Tego nie możemy zrobić. Potrzebuję uniwersytet, żeby zrobić wozy hazmat. Dlatego postawimy jeszcze biuro tej, tej inspekcji. Tutaj jedno takie. Kasy już nie mam. dwadzieścia tysięcy. Wow. Ale mi ta kasa poleciała w dół. Ej, ścieki się już nie wyrabiają. <laughs> Ojejku. czterdzieści tysięcy. Kurczaczki, kurczaczki. Troszkę chyba przesadziłem z tym wszystkim. Jakieś budynki do rozwalenia są? A propos? Nie, wszystko jest w porządku. Pewnie jeszcze mogę wybudować tak, podyplomówkę wreszcie. Aj, to zaraz będzie trzeba postawić tutaj gdzieś w tych okolicach.
Mm, podyplomówkę byśmy postawili w tym miejscu. Czyli tak, tutaj byśmy postawili drogę wzdłuż. Tak o. I na tej ścianie będzie, na tej drodze by stała podyplomówka nasza. Tak, tutaj oczywiście przestępstwa. Też by chcieli jeszcze kolejny komisariat. Co wy ludzie tyle tego chcecie ode mnie? Mnie nie stać. Dobra, co tutaj macie nowe informacje? Dodajmy cele. Okej, na razie dodajmy wam cele. Dobra, na razie nie będziemy was rozbudowali bardziej, tylko damy wam tylko jedną celę. Wy będziecie happy, oczywiście, ja też będę happy z tego powodu. Okej, tutaj chyba osiągnąłem już... Nie, jeszcze nie mam siedemdziesiąt pięć procent. Ludzi też tu jeszcze nie mam, więc dobra. czterdzieści tysięcy teraz potrzebujemy. Nasz hazard, jak tutaj działa? dziesięć tysięcy dziennie, naprawdę. Bardzo fajnie. U siebie na moim świecie rozbudowałem hazard do poziomu czterdziestu tysięcy z tego tylko jednego bu- budynku. Więc naprawdę to jest bardzo fajnie, bardzo przyjemnie to działa. I naprawdę daje mi to duże fundusze. Coś im tutaj nie pasuje. Towar sprzedaje się naprawdę dobrze, ale nie są zadowoleni za bardzo. A chorobę mają. Kurczę, właśnie. Bardzo nie mam co zadziałać tutaj w tym kierunku. Dobra, tutaj mam wszystko. Tutaj ścieki to jest. Dobra, ścieki zaraz wam naprawię, spokojnie. Co wy tutaj chcecie? Wszystko chcecie. Utwórz strefy mieszkalne, aby mieć więcej pracowników. Nie. Na razie tego wam nie wybuduję. Nie mogę wam tego zapewnić. Niestety, ale wam tego nie mogę zapewnić teraz. Czemu nie chce się budować nikt na tej stronie? Ciekawe dlaczego. Oni nie sięgają do końca przecież. Może to jest lekki spad w dół i im to nie pasuje. No dobra, niestety nie poradzę. Niestety, niestety tutaj nic wam nie zdziałam w tym kierunku. I jednocześnie tym oto akcentem, że tutaj nie chcą się ludzie budować i że mamy wreszcie lepszą straż pożarną, kończymy ten odcinek. To dziękuję wam za obejrzenie kolejnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie ulubione, powiedzcie znajomym, łapki w górę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. To pa pa wszystkim!